Now it's time to change the game. Football Manager 26, change the game.
Hej, hej, kontynuujemy naszego menadżera 26, 7 punktów straty do South Shields. Kolejny mecz mamy z Darlington. Zmieniłem plany treningowe trochę, żeby uwzględniały to, że mamy tutaj więcej meczów, tutaj mniej, więc tak, żeby mniej kontuzji było, ale żebyśmy dalej mogli spokojnie grać. Lecimy dalej. Szybko tutaj próbuję przejść dalsze etapy. Klanan chory. Dużo ludzi jest chorych, to połowa grudnia. Polityka rekrutacyjna. Okej, co tu mamy? Częstsze występy. Ale to są juniorzy. A ten? Obrońca prawy. No, jest taki sobie. Mogą ich wypożyczać. Klon chory, ile on tam nie będzie go? Lecz w klubie. Za darmo. Okej. Tom Senior. A kto to? To nie jest ten zespół, z którym gramy. Darlington przegrali 16 grudnia, czyli dzisiaj. A to oni grają 3 dni, a nie, sorry, 4 dni, czy 3, tutaj 3 dni pomiędzy jest. Zbliża się do końca testów. No ale umówmy się, oni są słabi. Nie będziemy tu słabiaków trzymać. Dobra, lecę dalej. Przedmeczowa konferencja, czyli klasycznie to samo, co zawsze się dzieje. Co do składu, to się zastanowię. Gdzie jest konferencja? Tu. Weź udział. Rozpocznij. Steve Watson na papierze, Darlington. Steve osiąga efekty w trudnych warunkach. Czy nie jest pan nieco zbyt protekcjonalny w wypowiedziach? Mogę coś zrobić? Bez komentarza wyjść z hukiem. <laughs> Których jest Darlington. Przykro mi, że to tak zostało odebrane. W innych krajach szykują się do przerwy zimowej. Wydaje się bardzo zapchany. Myślę, że przerwa byłaby dobrą dla wszystkich zainteresowanych, przynajmniej przed dyskusją. To głupota, że gramy bez przerwy w zimie, ryzykujemy zdrowiem, podczas gdy inne kraje robią sobie w tym czasie urlop.
No, mówiłem, że można było przedyskutować. Tak, super atmosfera. Porażka, fatalne konsekwencje. Jesteśmy silni. Louis Jones, 8 rady, jestem zachwycony. To dobry pomysł, zostanie wypożyczony. Nie będę o tym gadał, nie podjęliśmy decyzji. Klunan wróci po kontuzji. Jest bliski powrotu, ale wczesny termin. Mariot się wykuruje. Zobaczymy, co się wydarzy. Umiejętności Hal Johnson przyjęli cel zwycięstwa. Jest w dobrym poziomie. Hal Johnson. Okej, jak skomentuję, kompozowałem Meftryr. 9. miejsce. To nie są tak wysoko. Pouczające. Dobra, tam jedziemy dalej. O jakichś słabiakach rozmawiali w sumie. O 18. Bzik robi fantastyczną robotę. Nie, Watson powiedziałem, że robi fantastyczną. Dobra, czy ktoś będzie grał w tamtej drużynie, to musiałbym zobaczyć. Aha, chwila. Propozycja asystenta. Junior. Udostępnij. Może grać bezterminowo. Ma braki kondycyjne. To nie. Tamtych nie chcę. Dobra, reszta zostaje u mnie na mecz. Okej, King's Lynn kończą testy. Watson cieszy się, Klunan kontuzjowany. Co znowu? Przepuklina pachwinowa. Dopiero co gościu wracał. Przeciążając się w trakcie treningu siłowego. 6 tygodni, 2 miesiące. Ja pierdykam. A nie, to nie ten. Klunan to ten kapitan, to jest ten... Fu, fu, fu. Dobra, to w takim razie <laughs> ciężko się robi tu z pomocnikami. Czyli myślę, że Klunana zmienię za Ransa i tego zmienię za Lamberta. I teraz Klunan wyleci za, nie wiem, Vonte Williams. Ten jest udostępniony. A gdzie jest ten Williams Junior? Kontrakt juniorski. Transfer.
90 minut niech tam gra. No dobra, lecimy dalej. Okej. Omotayo tam słaby na treningu. Okej, co tu jeszcze można zrobić? Testy. Dobra, i tak nie będą grać. 5-0. Campbell Harris, dwie brameczki. Zaraz my będziemy mecz mieć swój, już jest. Zatwierdź wybór. No i zobaczmy, jak wygląda skład. Niestety przez te zmiany trochę słabo. Jeszcze jest Maja jako rezerwowy, ale nie podoba mi się. Omotayo mógłby grać więcej, ale nie wiem, za kogo go wprowadzić. Giasi dobrze sobie radzi. Bramki jedna. Giasi ma 12 bramek. No dobra, na razie go zostawmy na ławce, zobaczymy, co się wydarzy. A czy jest tu ktoś niedostępny, kto grał z nich? Ci są niedostępni, ale Williams nie zagrał. Okej. Dobra, to lecimy. Zrób to. Przemów do drużyny. Pochlebnie się wyrażają. Ufam, ufam, ufam i lecimy. Idziemy do ławki i gramy. Ok. Oni mają takie ciężkie to ustawienie. To nie będzie łatwy mecz, myślę. Że to będzie jedną bramką. Chyba spalony był, ale... Tak, był, okej, dobra. Trochę zmieniłem teraz rożne, więc też zobaczę. Jeden w sumie zmieniłem, żeby był bardziej w środek. O, obronił. <clears throat> No, na razie tak średnio idzie. Zobaczę, coś tu się nie zmieniło w instrukcjach? Chyba nie. Tam ci mają więcej strzałów.
Dobra, mamy piłę. Lesani zablokowany. No na razie słabo to wygląda. <laughs> Nie wygląda, jakbyśmy ani oni, ani my mieli zdobyć bramkę. Tak w środku wszystko. Zastanawiam się, co tu zrobić. Czy czekać i coś się zmieni? Myślę, że niekoniecznie. O! Jest brama. Barrow tam leży, umiera. Jakiś Hal Johnson ładnie tu to go oprzedł, tak? Tam się potknęli o siebie. Tutaj był ślizg, Williams dostał przypadkowo piłkę, jest bramka. No dobra, Barrow ma kontuzję. To w takim razie ja bym zrobił, żebyśmy zrobili prawym skrzydłem na razie. Skoro on ma kontuzję, bo będzie gorzej grał. Widzicie, to jest Barrow. Dobra. Teraz już myślę, że mogą być dwa skrzydła. Taktycznie chyba nie będę zmieniał. Myślę, że jest w miarę. Nie grali tak źle. Znaczy nie było szału nigdzie, tak mi się wydaje. Ten mecz jest taki sobie.
Ups. Niebezpieczne miejsce do faulowania, pani Rans. Po murze. Czy kogoś tu zmienić? Hal Johnson ogólnie słabo gra. Ale on wraca do tej formy. 6-4, tak dość słabo. Van Lira wprowadźmy. Alassani też gra słabo. Myślę, że Omotayo można wprowadzić. Clement słabo, Vonte Williams to nie za bardzo. Myślę, że tego Williamsa można wprowadzić. No i na razie może tyle. Rozmowa. Chcę zobaczyć dobry występ. Lećmy. Williams zablokowany. Trochę więcej na czas. Tak spokojnie, żeby pograli, żeby się nie forsowali jakoś. Już mniejsze tempo robię. No, Gias się sfaulował. <laughs> Jeszcze mam dwie zmiany. Widzimy, że Fleming tam trochę słabo, ale nie wiem, czy mam kogokolwiek na obronę. Mam Dickensa, możemy wprowadzić. I Lambert trochę pada, może Maja niech wejdzie. Macie sprawić, żebym był dumny. Pięknie. Lećcie. O, dawać, dawać. Omotayo. Pięknie. Ale poszedł, ale ta końcówka słaba, ale zablokowany był, no to do zrozumienia.
O, Dickens, słabiutkie podanie. Stracił go środkowy obrońca. Nie podoba mi się to. Prawie bramkę straciliśmy przez to. Dużo faulują ci, co weszli z ławki. Nie wiem, co to Harty bez sensu grają, tak trochę głupie, <laughs> głupie podania. Trochę krócej może niech zagrają, bo to bez sensu były te podania. Dobra, no na razie te dośrodkowania tamci mają bardzo z głębi pola, więc nam to nic nie robi. Większego zagrożenia, bo jesteśmy w stanie się ustawić, więc jest ok. Ale tu się boję, bo takie głupie podania czasem właśnie są i... Chociaż teraz ładnie to wyprowadzili. I Van Leer brameczka, Omotayo asysta. Częściej na czas. Mniejsze tempo. No spokojnie, dograć mecz do końca, 2-0. Nawet jak stracimy teraz, to nic się nie stanie. Te strzały mają takie...
Słabe. No dobra, podobny strzał, podobne posiadanie, ale my o wiele bardziej celne. Lepsze zgranie zespołu, lepsze ostatnie podania. Więc dobra robota, dobre zwycięstwo. Weź udział. Rozpocznij konferencję. Nadal to jest dobry zespół. Musimy koncentrować się na najbliższym spotkaniu. Każdy wynik daje nam pewność siebie. Szukamy nie zamierzam rozmawiać o plotkach. Obserwuję wiele piłkarzy, więcej ode mnie nie usłyszycie. <laughs> No dokładnie, no bo jak za każdym razem mnie pytają o każdego, już się robi nudne. Dobra, myślę, że Omotayo zasługuje chyba na miejsce w pierwszym składzie, bo gra lepiej niż Alassani. Tamten może się zmotywuje trochę, jak dostanie. Zostanie zdegradowany, <laughs> powiedzmy. Okej, Vonte Williams 3-5 tygodni. Wow. Dobra, dalej. Teraz będziemy grać mecz z tymi, co chyba nas wyeliminowali z pucharu w rzutach karnych, o ile się nie mylę. Jak dobrze pamiętam. Zagraliśmy lepiej, kluczowe uwagi, treningi to wiemy, Klon wznawia lekki trening. Aha, bo on wyleczył przeziębienie i potem zrobił trening i się przeciążył, więc... Nie wiem, czy to ja powinienem jakoś tam zmieniać. Pewnie tak, pewnie to też ma wpływ. Raport o kontuzjach. Okej. Uaktualnienie. Omotayo spoko. Rens, no sorry Rens, <laughs> ale tak wyszło, że nie będziesz na tej pozycji grał. Wysokie ryzyko, Marriott. O, widzę, że tu mamy 50% szans, że wygra. A może to nie ci nas wyeliminowali, nie wiem. Zobaczymy. Nie patrzyłem, jak sytuacja w tabeli, ale 7 punktów widzę, że nadal będziemy tracić, o ile wygramy. Kto to jest? O, to jest jakiś... O kurde, to takich mamy dobrych z tego, z U18.
No nieźle. Znaczy nie jest jakiś super, ale jest niezły. Bierzemy udział w konferencji. Okej. Okej, moim zdaniem do meczów. O dużą stawkę. Przedmeczowa presja. Myślę, że sobie radzi dobrze. Każdy marzy o tym, by brać udział w takim, żeby zagrali ofensywnie. Mam nadzieję, że uda się osiągnąć. Wszyscy w zespole mają zaufanie. Nudzą mnie te konferencje, szczerze mówiąc. Oczekuję, że odzyskałem wysoką formę. No dobra, lećmy dalej. Chadwick kontuzjowany. To jest chyba bramkarz, nie? Przeciążenie mięśni. Okej. I co tu mamy? Tak, jak wygram, to będzie 7 punktów. Jak przegram, to się nic nie stanie, ale może jeszcze to South Shields jakimś cudem jesteśmy w stanie dogonić. Mecz jutro. Chyba zagramy go w kolejnym odcinku, bo by był ten za długi. Chociaż nie wiem, czy w kolejnym nie zrobimy dwóch meczów. No zobaczymy, jak wyjdzie, czy się uda czasowo to spiąć. Jeszcze możemy trochę przesunąć w tym odcinku, żeby sprawdzić. Ja tu sobie popatrzę offline, się przygotuję. Zobaczę, jak to wygląda. Porada taktyczna. Po strzałach z daleka. Nie. Chwila, bo chciałem zobaczyć. Brakuje. O ile po prostu jakiś ich napastnicy nie pracują. Popełnione więcej błędów w tej strefie. Prawa strona. No i oczekiwania widzę, <laughs> że są dość jasne, że powinniśmy tutaj wygrać. Ostatnie wyniki z nimi 5-0. Czy to są ich ostatnie wyniki? Czy nasze? Nie wiem. Mecz. Oczekuję, że wygramy. Okej. Ci są udostępnieni tam. No dobra, to ja kontynuuję i tak jak mówię, kolejny meczek zagramy w kolejnym odcinku, może nawet dwa. Zobaczymy, jak to pójdzie czasowo, czy będzie dużo powtórek i tak dalej. Trening jest ustalony. Może powinienem trochę zmniejszyć tą intensywność. Wydaje mi się, że trochę zmniejszyłem już, bo widzę właśnie, że jest trochę tych kontuzji teraz, tak w prawie tej połowie sezonu, gdzie to już jest większa intensywność, więc muszę też nad tym pomyśleć, ale zobaczymy.
Także dzięki i widzimy się w kolejnym odcinku.